Witam wszystkich serdecznie. Będę grał spotterem, dość nietypowo powiem. Zobaczycie, że spotowanie całkiem nie jest takie proste, jak się trafi na złą mapę, a dodatkowo jeszcze na team, który nie rozumie, na czym ta gra polega.
Do boju.
No i jak się nadarzy okazję, nadarzy się okazja, przepraszam, to pokażę wam, jak spotterem tutaj można zagrać. Zobaczcie. No i co tu się dzieje? No nic się nie dzieje. Te deki sobie poszły gdzieś w cholerę. Więc nie ma gdzie tutaj stawać i po co. Bo te czołgi, które tu przyjeżdżają w te miejsce mniej więcej, gdzie celuję, nie będzie komu strzelać. I tak to już bywa nicoraz. Ten gość H W-kiem też nie ma pojęcia zielonego o spotowaniu. Stoi na otwartym polu, naraża się na ostrzał na dzień dobry. No ale co zrobić?
Weszło jak w masło.
Więc sobie pykamy do tych wrogów, których tutaj nam się uda.
Przeciwnik oberwał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Jak widzicie, hm, możemy tak strzelać sobie. No od czasu do czasu nam coś tam wpadnie.
To musiał poczuć.
A pamiętajcie, żebyście mieli w miarę staty, to musicie też. No właśnie przyjechał ciężki. No ale to co tu zrobić? Ja się przestawię. Tutaj będzie wyżej, więc będzie łatwiej mi do nich strzelać.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Także gram w tej chwili tak, jakbym był T D-kiem. No ale nic innego mi tu nie pozostaje. I ktoś powie, że no tak, ale kampi, nie? Ale tak to już bywa, że nicoraz tak to wygląda.
Zobaczcie, jakie kalafiory idą. A już trochę uszykowałem ten czołg, ale jeszcze daleko mu do końca. I on ma działo zero trzydzieści dwa. A idą takie kalafiory, że się nie chce mówić. Zobaczcie, jak poszło.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
pięć do jednego. A W N, jak widzicie, na poziomie, poziomie osiemset dziewięćdziesiąt siedem w tej chwili za bitwę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ta listwa jest u niego łatwiejsza do przebicia, jak spodnia, jak ta płyta od spodu. Zobaczcie, widzicie? Jest ta taka listwa z przodu.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Tylko trzeba w nią trafić jeszcze.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
On strzela na ślepo, bo wie, skąd i padają te strzały. I jak widzicie, wyrównali. Więc gdybyście chcieli nawet spotować, to tym tak zagra, że nie ma takiej opcji, żebyście im spotowali. Wtedy s-, trzeba strzelać po prostu, żeby wyjść na tej bitwie na swoje. O, Emil sobie pojechał tak jak... Hm, nie powiem co, dobra. Jadę stąd. Trzeba zarobić na żołd. Wszystko się zamyka już w tej jednej ćwiartce. Ja ich spróbuję oflankować tutaj z tej prawej strony. Pytanie, jak jest tylko tutaj teraz z podejściem.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Dobra, chowam się za tą skałę. No i w ten sposób Ksor szedł, ktoś mu tam pomógł. Mamy tutaj T S U. T S U jest bardzo twarde, ale bokiem już nie jest takie twarde, tylko dobra, wyszedł.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Standard B. <clears throat> Zaraz zobaczymy, podejdziemy do tego standarda. Nie łamię drzew, żeby przypadkiem się nie zorientował. Ale on stoi, tam jest Su, on stoi chyba w tym wąwozie takim, który tam schodzi. I on, o, zobaczcie, zjeżdża w dół. Dobra, Su jest zabite, więc ja idę po niego. On ma chyba trzy pestki, o ile dobrze pamiętam. Dobrze by było, jakby wystrzelił sobie. O, strzelił właśnie. Dobra, taranuję go od razu.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. To musiał poczuć. Pojazd przeciwnika zniszczony.
No i to jest koniec bitwy. Ja dziękuję. Siema.